dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Arkadia naszczepiona na a, przydrożnym kwitnie w tunelu na całego. I co ciekawe, kwiatostany na krzewie macierzystym, z którego pobrałem kawałek łozy do, do naszczepienia, ani myślą jeszcze o, o kwitnieniu. No i sam nie wiem, jaki z tego płynie morał, jaki wniosek z tego wyciągnąć. Czyżby taki wpływ krzewu, na którym Arkadia została naszczepiona? No chyba, chyba przedwcześnie na taki wniosek, ale, ale biorąc na logikę, to, to mogłoby to tak wyglądać. Chociaż krzew, na którym naszczepiłem, czyli przydrożny, to odmiana dość późna. Nie wiem. Tutaj właśnie widzimy miejsce szczepienia.